Gdy skończy się mecz, kiedy dziennikarze zadadzą już wszystkie pytania, wówczas do szatni wchodzimy my, Szatnia Akademików. To miejsce nie tylko na wnikliwą analizę zwycięstw i porażek A Z S-u Uniwersytetu Zielonogórskiego. Pytać będziemy o wszystko.
Dzień dobry, Marcin Krzywicki, witamy i zapraszamy na Szatnię Akademików. Dzisiaj w studiu Dawid Piechowiak, dyrektor Biura Klubu A Z S Uniwersytetu Zielonogórskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Czyli wszelako będzie o A Z S-ie zielonogórskim jak najszerzej rozumianym. Dyrektor po nieprzespanej nocy. I bynajmniej wynikało to z aktywności sportowej, która się nazywała Akademicka Doba Sportu. Co się kryło za tym hasłem i czy faktycznie była to doba i skąd pomysł i dlaczego coś takiego?
Faktycznie była to doba, chociaż zliczając czas trwania wszystkich aktywności było to grubo ponad dobę, bo o jednej godzinie można było trzy różne rodzaje aktywności uprawiać. Tak więc bardzo dużo tego się działo, bodajże dwadzieścia jeden propozycji dla studentów, pracowników Uniwersytetu Zielonogórskiego, ale też mieszkańców Zielonej Góry. Chcieliśmy zaprezentować też ofertę naszego klubu na ten rok akademicki, jakie mamy propozycje zajęć, jakie aktywności. Było tego naprawdę bardzo dużo. Cieszymy się, że ponad sześciuset uczestników łącznie wzięło udział we wszystkich e, sportach, we wszystkich dyscyplinach, turniejach, zajęciach. E, to znaczy, że jest ogromne zainteresowanie.
A jaki sport cieszył się największym zainteresowaniem?
Na pewno e, pierwsze zajęcia, które otwierały, to był Current Stretch i tam było bardzo, bardzo dużo chętnych. Mnóstwo taniec na szpilkach, e-sport, e, futsal, piłka ręczna, unihokej. No, ciężko tutaj wskazać jednego kandydata, natomiast były, były takie dyscypliny, które przyciągały naprawdę szerokie grono uczestników.
Takich wydarzeń, no nie powiem około sportowych, bo one są stricte sportowe, ale to są takie wydarzenia, w których nie zaliczamy do, do ligowej tabeli punktów. Jest też całkiem sporo na przestrzeni całego roku akademickiego. Jakie są najważniejsze cele klubu na ten właśnie właściwie świeżo rozpoczęty rok akademicki?
No, cały czas docierać do jak największego grona chętnych do podejmowania jakiejkolwiek aktywności, a tych niezdecydowanych przekonywać do tego, że warto dbać o zdrowie, warto czasem się poruszać. Jeżeli nawet nie dla samego poruszania się, to dla, chociaż dla tej integracji, dla tej zabawy, atmosfery, jaka panuje we wszystkich naszych sekcjach. Więc ta, ta, ta zabawa i atmosfera to jest dla nas przede wszystkim poprzez sport, poprzez szerzenie kultury fizycznej. Chcemy upowszechniać, chcemy jak najwięcej działać i robić wydarzeń.
No i chcemy zaciągać też młodych liderów do tego, żeby tych wydarzeń przybywało i pomysłów do robienia.
To ile jest osób zaangażowanych w szeroko rozumiane robienie w A Z S-ie?
No ciężko tak zliczyć teraz, jeżeli, jeżeli by, by trzeba było wszystkich policzyć, to, to pewnie i z kilkanaście, kilkadziesiąt osób można by było spokojnie tutaj wymienić. Wymieniać nie będę, bo, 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 bo na pewno nie spamiętam i o kimś zapomnę, ale cieszymy się, że coraz więcej nas przybywa chętnych do działania.
Ile sekcji w sumie jest w A Z S-ie obecnie? Ligowych, nieligowych?
trzydzieści jeden.
To teraz się skupmy na, na, te, na tych ligowych sekcjach. Jakie cele stawiacie przed tymi ligowymi sekcjami? Wiadomo, że część jest nowa. Jak to, jak to wygląda?
No to zaczniemy. Pierwsza liga piłki ręcznej mężczyzn. E, chcemy ulokować się w środku tabeli w tym sezonie. No po ostatnich dwóch meczach jest jakby duża szansa na to, bo chłopacy to, co mają zwyciężać, na razie zwyciężają i, i oby z Kościanem w sobotę o osiemnastej też granym meczu przy ulicy Szafrana było podobnie, kolejne trzy punkty wpadły na nasze konto. Futsalistki, też pierwsza liga, zaczynają dwudziestego szóstego, dwudziestego siódmego, przepraszam, października wyjazdowym meczem do Głogówka. Skład się wzmocnił. Będziemy, będą pracować też tutaj te same dziewczyny, które teraz jeszcze grają w T S Przylep. Mamy zawarte porozumienie właśnie z, z Przylepem, tak więc tam dziewczyny grają na trawie, u nas spędzają cały okres jesienno-zimowy. Tak więc tutaj duże nadzieje też, też w tej, w tej sekcji. Wczoraj jeszcze rozmawialiśmy z trenerką, ona powiedziała, no walczymy o wygranie tej ligi, więc, więc dość, dość obiecujące te słowa.
O proszę.
Oczywiście mówiliśmy to, to gdzieś tam z uśmiechem, ale myślę, że wszystkie nasze zespoły pod, podchodzą do tego, żeby w każdym meczu walczyć, żeby te, te ligi zwyciężać. Tak najlepiej jak potrafią grać, tak będziemy, tak będziemy walczyć. Przechodząc dalej, no to jest druga liga tenisa stołowego. Ta liga bardzo mocno się wzmocniła w tym, w tym sezonie, w tym roku akademickim, e, więc nie jest łatwo, chociaż nasz skład też, też dość mocno e, urósł, można powiedzieć, to, to, to nie będzie łatwo. Na razie mamy bodajże dwa zwycięstwa, jedną e, porażkę u siebie, ale w sobotę gramy już u siebie z Ciechowem i mam nadzieję, że pierwsze punkty w hali przy ulicy Podgórnej e, też padną tutaj u tenisistów stołowych.
To tutaj zróbmy taki mały przecinek. Zostawmy coś na część telewizyjną. Przypomnijmy, tenisiści stołowi grają pierwszy mecz u siebie w najbliższy weekend, tak?
Drugi mecz u siebie, ale mamy nadzieję, że pierwszy zakończony sukcesem w hali przy ulicy Podgórnej.
To ja jeszcze dołożę, że grają szczypiorniści, drugoligowi, pierwszoligowi, piętnasta, osiemnasta. Jakby ktoś nie miał planów na sobotę, nawet jakby miał, to niech spróbuje zmienić. A Dawid Piechowiak jest nadal gościem Szatni Akademików. Słuchaczom dziękujemy, zostajemy w Index T V.
No to zostańmy teraz na gruncie tej drugiej ligi. Chyba nieco wywołałem piłkarzy ręcznych tych drugoligowych, którzy mają status rezerw. Czego od nich oczekujecie?
Na pewno tego, żeby się ogrywali. To przede wszystkim chcemy, żeby ten, ten zespół, ci młodzi chłopcy, którzy są przede wszystkim uczniami Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Zielonej Górze, nabierali doświadczenie i w którymś momencie dołączali po prostu do pierwszego zespołu, wzmacniali szeregi pierwszego zespołu. Tak więc jesteśmy pierwszy sezon S M S Zielona Góra A Z S U Z w drugiej lidze po ubiegłorocznym awansie w rozgrywkach trzecioligowych. Bardzo się cieszymy. W ubiegły weekend było już naprawdę bardzo blisko na meczu wyjazdowym w Środzie. No niestety zabrakło tego doświadczenia, ale nie spuszczamy głów i czekamy na to pierwsze zwycięstwo.
W K S Śląsk będzie rywalem teraz w najbliższą sobotę o piętnastej w hali U Z U przy ulicy Profesora Szafrana. Dyrektor Kiwa potwierdza, więc nie kłamie. Yy, mamy też piłkę ręczną w wydaniu kobiecym.
Tak jest. Piłka ręczna w wydaniu kobiecym. Pierwsza kolejka miała wystartować w ten weekend, natomiast na prośbę tutaj y, trenera mecz jest przełożony na pierwszego grudnia, więc dziewczyny wystartują bodajże za e, trzy tygodnie, niemniej jednak od połowy września sumiennie się przygotowują. To będzie połączenie doświadczenia z młodością. Tak więc liczymy też tutaj, że, że kilka zwycięstw na pewno nam dziewczyny e, przyniosą i emocji. Zobaczymy, jak to będzie.
I to jest druga liga też.
Druga Liga Kobiet.
Yy, to teraz przejdźmy do siatkówki w takim razie, bo tutaj mamy już nie tylko panie, ale i panów. Yy, od kogo więcej oczekujecie?
Nie, myślę, że oczekujemy porówno tutaj jakby nastąpiła ogromna zmiana, jeżeli chodzi o i sztab trenerski, i cały zespół w siatkówce kobiet. Tak więc Wiktor Zasowski i Jarosław Łukaszkiewicz budują coś od nowa tak naprawdę w rozgrywkach ligowych.
To nikt nie został z tej drużyny ubiegłorocznej?
Zostały dwie dziewczyny. I mamy jakby nowy twór, bo połączyliśmy siły z U K S-em Świt Drzonków i U K S-em trzynastka Zielona Góra. Zielonogórzanki z tych zespołów też będą wzmacniać i tworzyć nasz zespół trzecioligowy. Oczywiście będą również studentki Uniwersytetu Zielonogórskiego i te, ta mieszanka wybuchowa, mam nadzieję, że już wybuchnie w pierwszym meczu i, i pierwsze punkty wpadną dwudziestego drugiego października we wtorek o godzinie dziewiętnastej piętnaście. Grają dziewczyny pierwszy mecz ze Słońskiem.
W hali U Z U przy ulicy Profesora Szafrana.
Zgadza się.
Do hali U Z U przy ulicy Profesora Szafrana wracają też panowie, choć sezon zaczęli w hali przy ulicy Prostej. Trzecioligowa e, drużyna. No, trzeba powiedzieć e, też, że w sporcie trzeba mieć szczęście i myślę, że wy jako działacze możecie powiedzieć o takim szczęściu, no bo No, niecodziennie zdarza się, że za pięć dwunasta do drużyny przychodzi do sztabu szkoleniowego zawodnik z Plus Ligi, który de facto kończy karierę i zaczyna swoje kroki trenerskie. To marketingowo lepszego kopa na wejście ten zespół nie mógł dostać. I sportowo pewnie też.
Tak teraz się mówi, że i zespół stawia pierwsze kroki, to chyba pan redaktor powiedział ostatnio w rozmowie z, z Adrianem Buchowskim. I trener stawia pierwsze kroki na swojej ścieżce i zawodnicy stawiają pierwsze kroki w trzeciej lidze. Tak więc mają coś wspólnego ze sobą i, i to ta młodość, która wynikała i chęć, żeby grać w rozgrywkach trzeciej ligi, no po to też jest A Z S. My chcemy umożliwiać e, granie w rozgrywkach ligowych, jeśli zebrał się zespół, a widać, że się zebrał i, i jest chętny do gry. Były nawet momenty w pierwszym meczu, że, że nawiązywali e, fajną walkę, fajne momenty. Oczywiście to były tylko momenty z pretendentem do awansu, czyli Orłem Międzyrzecz. Tak więc ja jestem spokojny i myślę, że będą e, powolutku pracować na to, żeby odnosić sukcesy.
A jakim echem odbił się w ogóle powrót siatkarzy na ligową mapę? Bo miałem wrażenie, że, że sporym i na możliwości niewielkie jednak, jeżeli chodzi o pseudotrybuny tej hali, to trochę kibiców przyszło do, do, do hali przy ulicy Prostej na mecz z Orłem Międzyrzecz.
No, ja jeszcze za młodu pamiętam, jak przychodziłem na mecze siatkówki w Zielonej Górze, jeszcze był trenerem Tomasz Paluch, to te trybuny przy Szafrana, które są zdecydowanie większe niż przy, przy Prostej, wypełniały się dość szczelnie. Tak więc czemu nie wrócić do tych czasów, skoro tradycje siatkarskie i, i chęci na to, żeby ta siatkówka w Zielonej Górze była, to myślę, że mamy dużą szansę, żeby do tego powrócić.
Czy kogoś jeszcze mamy do omówienia, jeżeli chodzi o ligowców?
Wydaje mi się, że sekcje ligowe zamknęliśmy na ten e, rok akademicki i jeszcze swoje pierwsze kroki w rozgrywkach, e, można powiedzieć pseudoligowych, stawiają e, koszykarze, bo ten zespół startuje w tym roku w e, lubuskim nurcie basketu amatorskiego.
I teraz właśnie y, chciałem zatrzymać się na chwilę przy tej dyscyplinie sportu. Czy może się tak zdarzyć, że ona w przyszłości także w takim pełnym ligowym wymiarze się pojawi, bo y, nie tak dawno jeszcze mówiło się o chęci chociażby gry drużyny pod szyldem A Z S-u na poziomie trzeciej ligi. Czy, czy takie plany są, czy, czy tego na razie nie ma?
Na razie chcemy zbudować silny, pewny zespół na podstawie studentów Uniwersytetu Zielonogórskiego. Właśnie taki zespół się zawiązał. Swój pierwszy mecz rozegrali w tą niedzielę w, tym, w tej, w tej koszykówce amatorskiej, w rozrywkach koszykówki amatorskiej. I jeżeli ten zespół się fajnie zgra i chłopacy, trener powiedzą, próbujemy, gramy, no to tutaj nam, działaczom, pozostało tylko martwić się o, o zabudżetowanie tej sekcji, żeby mogła wystąpić w trzeciej lidze, bo ten próg wejścia Niestety już od trzeciej ligi jest, jest dość wysoki. To, to nie jest tak jak chociażby z trzecią ligą piłki siatkowej, gdzie ten próg wejścia jest niższy. Jest wysoki, no ale no po to jesteśmy, żeby próbować też zabezpieczyć te środki, a sportowcy mogli się realizować.
Koszykówka, a w wydaniu trochę mniejszym, czyli trzy na trzy, bo to też jest taka dyscyplina, która cały czas przybiera na sile, jeśli chodzi o popularność. Czy tutaj też myślicie, żeby w tę odmianę basketu jakoś mocniej wejść?
Staramy się bardzo propagować koszykówkę trzy na trzy. W tym sezonie, w tym, w tym roku już zrealizowaliśmy dwa razy turniej na profesjonalnych boiskach w Zielonej Górze, bo i był najpierw Puchar A Z S U w koszykówce trzy na trzy, później na Winobranie był ogólnopolski turniej Aurum trzy na trzy. Tak więc staramy się bardzo propagować. Widzimy, że jest ogromne zainteresowanie. Przyjechały do nas raz boiska z Warszawy, raz z Gdańska. Tak więc zabawy było co niemiara. Na, ten, na tę chwilę, z tego co mi się wydaje, to rozgrywki ligowe dla koszykarzy trzy na trzy Związek organizuje tylko i wyłącznie dla drużyn, które grają w tej tradycyjnej odmianie w Ekstraklasie. Nie ma chyba na ten moment rozgrywek ligowych dla niższych zespołów lub tych, którzy nie występują w tradycyjnej koszykówce, ale jest mnóstwo turniejów, w których chcielibyśmy brać udział.
A ampy?
Są Akademickie Mistrzostwa Polski. W tamtym roku niestety zespół się nie uzbierał. Natomiast bardzo byśmy chcieli, też w tym roku dziewczyny się zgłosiły, że chciałyby pojechać na takie Akademickie Mistrzostwa Polski. Tak więc nie zatrzymujemy się tylko na mężczyznach. Jeżeli będzie chęć kobiet czy mężczyzn, żeby wziąć udział w takich zawodach, to oczywiście będzie taka możliwość.
Za chwilę się te wszystkie ligowe rozgrywki rozpędzą na dobre. Na razie jeszcze część gra, część jeszcze się szykuje. I później to jest takie pewnie funkcjonowanie od weekendu pełnego kolejek ligowych do kolejnego. A jakie jeszcze takie szczególne miejsca macie w kalendarzu tegorocznym, na które zwracacie uwagę? Bo chociażby jest coś takiego jak Liga Akademicka w piłce ręcznej i pewnie na to też gdzieś tam szczególnie uważnie spoglądacie, no bo to są trochę inne rozgrywki.
Tak jest. Liga Akademicka jest uzupełnieniem programu Akademickiego Związku Sportowego. Do tej pory były Akademickie Mistrzostwa Polski, a teraz rusza nowy program właśnie Lig Akademickich A Z S. Nam udało się zakwalifikować do piłki ręcznej mężczyzn i to my będziemy organizatorami dwóch turniejów eliminacyjnych. Najlepszy zespół z tych dwóch turniejów pojedzie na finał dwudziestego dwudziestego drugiego grudnia do Krakowa. Mam nadzieję, że to będzie reprezentacja Uniwersytetu Zielonogórskiego. Hala przy Szafrana już dzisiaj często wspominana jest tak załadowana, że, że na pewno e, pierwszy turniej już wiemy, że nie będziemy grać w hali przy ulicy Profesora Szafrana sześć. Mm, przyjedzie do nas e, Cztery zespoły przyjadą, my będziemy piątym w tych turniejach eliminacyjnych: A Z S Politechniki Wrocławskiej, A Z S Politechniki Opolskiej, A Z S Uniwersytetu Śląskiego i A Z S A W F Katowice.
A inne tego typu albo podobne wydarzenia, które też gdzieś na przestrzeni całego roku akademickiego mogą się pojawić?
Już za półtora tygodnia, ja cały czas często mówię o tej dyscyplinie, to jest pickleball. Będziemy organizatorami Akademickiego Pucharu Polski w pickleballu w hali przy ulicy Profesora Szafrana. No będziemy grali w tą ciekawą dyscyplinę. Trwają teraz zgłoszenia. Myślę, że, że też będzie całkiem sporo uczestników, którzy będą chcieli spróbować swoich sił.
To jeszcze powiedzmy, cóż to jest za dyscyplina sportu, bo może nazwa niewielu wiele mówi.
Myślę, że, że osoby, które się znają na pickleballu, teraz się uśmiechną, ale to jest odbijanie wiosłem piłeczki do unihokeja na boisku do badmintona. To tak w skrócie można zobrazować.
Nasza reżyserka się dobrze bawi, jak słyszymy za ścianą, bo faktycznie może się zakręcić w głowie. Yy, to jeszcze na koniec. Nieligowe plany, nieligowe yy, priorytety, oprócz tego upowszechniania sportu, o, o czym już mówiliśmy i, i pewnie też zbierania jak największej liczby członków A Z S u. Co jeszcze gdzieś tam, yy, bo jak powiem, cały czas jesteśmy na, na początku roku akademickiego. Co, co, co jest dla was ważne?
Chcemy być też wsparciem dla klubów młodzieżowych, dla tych, które tak naprawdę w Zielonej Górze pracują na sukces zespołów ligowych A Z S u. To, to szkolenie zaczyna się od uczniowskich klubów sportowych. O nich nie chcemy, nie zamierzamy zapominać, bo wykonują fajną pracę, chcemy z nimi współpracować, chcemy pomagać, tak więc też jesteśmy współorganizatorami różnych turniejów. Ciężko mi teraz sięgnąć do, do kalendarza, trochę żyjemy z tygodnia na tydzień, bo, bo tych wydarzeń cały czas przybywa, cały czas tworzą, wpadają nowe pomysły. Mamy też fajne wydarzenia zaplanowane na przyszły rok kalendarzowy, ale jeszcze chwilkę, żeby to poukładać, podogrywać. Tak więc tak, kolejny cel to, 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 żeby zespoły, kluby uczniowskie też czuły w nas wsparcie, ale nie tylko kluby, które współpracują w sekcjach, które my prowadzimy ligowo, ale dla wszystkich innych stowarzyszeń, klubów, jednostek chcemy być wsparciem. Jeżeli tylko możemy, to zawsze pomagamy, czy to sportowo, czy to organizacyjnie. Staramy się być w różnych miejscach, pokazywać i też mówić, czym jest A Z S, bo studenci przychodząc na pierwszy rok wiedzą, co to jest A Z S, ale tak naprawdę totalnie nie mają pojęcia, co możemy zaoferować i to też chcielibyśmy zmienić, żeby już od co najmniej szkoły ponadpodstawowej wszyscy A Z S kojarzyli, jak szeroką ma ofertę.
Do tego służy chociażby dzisiejszy dzień otwarty, bo tutaj dyrektor zerwał się chyba na chwilę tutaj do naszego studia, ale też pewnie tam A Z S się prezentuje.
Tak, mamy nawet nie jedno, a dwa stanowiska i to takie dość ciekawe, bo taką siedmiometrowa dmuchana tarcza jak do lotek, tylko my mamy z piłkami na rzepy i można ustrzelić tam nagrodę na dworze, chociaż jest dość rzeźko, to, to widziałem od rana, że przybywa tych uczniów szkół ponadpodstawowych i próbują swoich sił. Drugie stanowisko już jest pod dachem w budynku A dwadzieścia dziewięć i tam prezentujemy sekcję e-sportu, bo niedawno otworzyliśmy na Uniwersytecie Zielonogórskim Gaming House.
Dawid Piechowiak, dyrektor Biura Klubu A Z S-u Uniwersytetu Zielonogórskiego, był naszym gościem. Po akademickiej dobie sportu, nieprzespanej nocy można iść odpoczywać, czy jeszcze nie, czy jeszcze?
Nie no, tydzień, tydzień się jeszcze nie skończył, szykujemy się już.
Ale odespać noc trzeba kiedyś.
Trzeba, no to bo może po sukcesach weekendowych naszych akademików, w które głęboko wierzę, że na pewno się zaprezentują tyle, ile potrafią, tyle z siebie dadzą.
Bardzo dziękuję za to spotkanie. To była Szatnia Akademików. Marcin Krzywicki. Do usłyszenia i do zobaczenia. I przypominamy, że transmisja z meczu piłkarzy ręcznych pierwszoligowych Olimpu A Z S-u Uniwersytetu Zielonogórskiego z Tęczą Folplast Kościan w sobotę tuż przed godziną osiemnastą.
Gdy skończy się mecz, kiedy dziennikarze zadadzą już wszystkie pytania, wówczas do szatni wchodzimy my. Szatnia Akademików. To miejsce nie tylko na wnikliwą analizę zwycięstw i porażek A Z S-u Uniwersytetu Zielonogórskiego. Pytać będziemy o wszystko.